Z tej strony Cutie Wilczek, gdzie, ale sorry, bo mam nazwisk, na ten, y, nick mam y, Stylowy Wilczek i będziemy dzisiaj przechodzić stage. Jest bardzo trudne, nie wiem, czy dzisiaj całe przejdziemy. Jak nie, to zrobię cięcie, jak czegoś nie będę <laughs> mega potrafiła. Nie będę was tym zanudzać. Tutaj, tutaj mamy o opcję run, tu mamy sobie włączymy. Ym, nie wiem, czy kiedyś ktoś testował to. Ja raz to testowałam, znaczy teraz to akurat strzelałam z tymi deskami. Y, Jezus Maria, jak ja to szybko przechodzę. O, hop! Przejdziemy przez te zielone, bo czasami ludzie nie oszukują. Słyszałam, że niby tutaj nie oszukują. Ale warto... O Jezu, coś mi się zacięło. Aha. Okej, dobra. Już działa wszystko? Już miałam robić cięcie. W sumie zrobię, bo coś mi się zepsuło. Dobra, musiałam się wrócić i trochę się resetnąć. Ale już wszystko <laughs> gra na szczęście, bo już myślałam, że będę musiała wychodzić z gierki. Dobra, szczelimy. Mm, to szczelam. O, dedłam. Mam na to sposób, że tak w dół patrzeć, ale no w sumie tak zrobimy nawet. Kiedyś, kiedyś, jak byłam jeszcze taka malusia, malusia, czyli miałam, lubiłam bardzo te obby. Aha. Okej. Ja zrobię cięcie. W sumie, dobra, wytnę to w sumie, żeby zrobić cięcie, bo coś nam nie wychodzi właśnie, widzę. Znaczy mi w sumie nie wychodzi. Wy po prostu to oglądacie. Jakbyście za niedługo chcieli, piszcie w komentarzach. I oczywiście zasubskrybujcie i łapkujcie ten kanał. I za, ten, dajcie dzwoneczek, jak wasz przycisk jest. Dobra, jak, dajcie dzwoneczek, bo pamiętajcie, bo wtedy wam nie będą przychodzić powiadomienia. Aha, dobra, nie, nie pytajcie. Nie pytajcie, kto pisał. Jezu, będę musiała... Jezu. Będę musiała chyba zrobić te, w tym cięcie, bo będzie do mnie pisał i pisał i pisał ta osóbka.
Więc ja szybko tam <laughs> przechodzę. Jakbyście chcieli w następnym odcinku, który może nawet się dzisiaj pojawić, chcielibyście gościa specjalnego, to piszcie w komentarzach. Ja już mam osobę. Ona może nie będzie się odzywać, bo będzie się wstydziła, ale możliwe, że będzie występowała. Napiszcie, w jaką byście chcieli gierkę, żebyśmy zagrały razem. To będzie, już mówię, spoileruję, dziewczynka. Dziewczyna. W sumie już nie taka mała. Będzie występować. Okej, dobra. Ważny moment. Będzie występować, lecz napiszcie w co, bo jej to szczerze obojętne chyba. Bo ona lubi każdą gierkę jak Piggy, to Piggy będzie. Dobra, to to. O Jezu, już myślałam, że dednę. Ja za chwilę będę kończyć. Wiem, że to krótki odcineczek, że całego na pewno nie przejdę, ale... Yy, w sumie to tyle. Dobra. Dobra ludzie, jak dojdę tam... Ja zrobię teraz cięcie, jak dojdę... Nie no, w sumie nie będę robić. Mm, ile ten odcineczek? O, cztery minuty dopiero, więc... Przejdziemy to może na luzie. Ja na pewno dam gościa specjalnego za niedługo, bo... Ciekawe, czy to... Dobra. Okazuje się, że nawet jakbym y, nie wiedziała, które to, to bym mogła na luzie to przeskoczyć. Kiedyś doszłam tutaj do końca. Na innym koncie oczywiście. W Adopt Me nie wiem, czy zagram z wami. Jezu. Nienawidzę tego. Ja za chwilę wezmę, wejdę w Adopt Me. I w sumie to tylko tyle. Wejdę zaraz w Adopt Me i pokażę wam domek i zakończę odcineczek, bo tu miałam nadzieję, że przejdę. Dobra, to ja przechodzę szybko. Dobra, ja już wchodzę szybciutko. Już mi się ładuje ten, więc piszcie, naprawdę piszcie w komentarzach, jakbyście chcieli kogoś. Czekajcie. Jakbyście chcieli, żeby ktoś dołączył, ja już mam pomysł. Ja już yy, yy, oczywiście już no, mówiłam, że to będzie dziewczyna. Chłopaka zapewne nie będzie. Ale może kiedyś się z nim TikToczek pojawić. O Jezu, będę musiała... Yy, ja tam... Yy, to jest, to jest moja chata ogólnie. Ja mam ten apartamentowiec, wyglądam ogólnie tak. On, y, jak widzicie, nade mną pisze, że jestem dostawcą pizzy.
Znaczy, man zamieniła na girl, to tylko tyle. Dostawczyni pizzy jestem, a... O, jaki słodki pisio. Mam neona. Zbierałam trochę na niego. Ta osóbka, co może dołączyć, to może też dołączy. Ja, o, mam pomysł superowy. Ja może wam jej kanał polecę za, w, w, no w komentarzach wam polecę. Jako opis. Też. Ona może coś napisze. Dobra, słuchajcie. Tak ogólnie prezentuje się mój backpack. Ona ma słabszy domek, ale ma lepsze o wiele auto. Ja w sumie mam tylko rower. Mój apa, jakby ktoś chciał dołączyć na serwa albo coś, to piszcie w komentarzach swój nick. Za, ja was... Czekajcie. Wyświetla się, się wam mój nick. Czekajcie. Tutaj u góry będzie się wam wyświetlał, tam gdzie jest kasa. Jezu, nie, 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 nie. O, tak spami. No więc czekamy, czekamy. I doczekać się nie możemy. Czekajcie, ja się resetnę może. Dobra, to zetnę, a ja już się resetłam, udało się. Oczywiście wpiszcie w komentarzach swój nick, ja was akceptuję. Y, y, jak na przykład, no zaakceptuję was niektórych, niektórzy mogą mnie zapraszać do follow. Obojętne mi to, możecie ze mną grać. Na przykład będą też takie konkursiki. Albo nie, będzie takie coś na przykład, ja ogólnie nie korzystam z Robuxów. Yy, Okej? I pyk. Yy, jakby ktoś chciał ze mną zamieszkać albo, nie wiem, patrzcie, ten, te, te mieszkanko jest zajęte. To jest mojej koleżanki, ta co może wystąpić, mojej kuzynki. To mieszkanko jest wolne. Tylko że będę musiała coś zabrać z tamtego pokoju, bo takie coś dostałam, taki, takie coś fajne mi coś zrobili. W sumie nie zrobili, to jest po prostu przedmiot. Y, tutaj chyba też jest wolny, tak mi się wydaje. Nie, to jest mój, mój, to jest mój pokoik. Nie był otwarty po prostu. Oczywiście będę mogła robić przez Messengera, się czasami łączyć z widzkami.
No w sumie nie, przez Discorda bardziej, ale to już w późniejszych czasach. Po prostu mogą wpisać, my będziemy pisać razem z nimi na czacie. Jak będzie jakiś Polak, to może zrobimy też, ja specjalnie poszukam jakiegoś serwa do pranku. To tutaj możecie ogólnie ze mną mieszkać. I będzie też odcinek, że widz będzie moim dzieckiem. Jakby ktoś chciał. I tu niech pisze nick swój, wysyła mi zaproszonko od razu, dodajemy i tak dalej. Będzie tablica ogłoszeń tam, kto by chciał dołączyć. No i w sumie to na razie tyle, ile mam do powiedzenia wam. Ja zobaczę, czy nie ma w ogóle jakichś moich przyjaciół. O jest, no jakoś. Znaczy ja jej osobiście nie znam, ale po prostu ją zaprosiłam. Napiszę jej siema. Ciekawe, czy odpisze. Rzadko mi. Siema, ludziu. Siema. Siema. Aha. To ja tu nagrywam, a... S i... Siema. Siema. Ciekawe, czy jest Polakiem. Fajnie by było. Siema. O, jest Polakiem, dobra. Nagrywam na ty. Pozdrowić cię? Pytam się go, bo może będziemy pozdrawiać naszego kolegę. Ciekawe, co tak długo myśli. Aha. My się znamy. Nie. Ciekawe, czy ogarnie. <laughs> O nie, trochę się zdenerwował. Pozdrowić cię na ty. O nie, to będzie taki... On ma teraz takiego... Taki, taki, taką myśl. Zrobić, jesteś na odcinku. On takie myśli w swojej głowie. Albo gada tam z kolegą, Jezu. Co to? O, już nagrywam dwanaście minut. O co tutaj chodzi? A, no właśnie. Co?
O, patrzcie! O, akcept. Pozdrowić ci kogoś? On ma taki, taką teraz myśl. Chcesz pozdro? Chcesz pozdro, gościu? Chcesz pozdro? On myśli, że ja... Yy, ja mu piszę, że nie znam twojego imienia, bo skąd bym miała znać jego imię? Gościu, nie znam twojego. Pozdrowię twój nick. Dobra, gościu. O, zapraszam mnie do hacjenty, więc... Dobra, da się dogadać z gościem. Mm. No. Dobra, gościu, żeby ci smutno nie było. Pozdrowić. Dobra, fajny, fajny domek. Po prostu super ściany. Nie wiem, jaki masz gust, ale okej. Widzę, że jakiś pirat z ciebie. Pozdrawiam. Dobra. Dobra, pozdrawiam tak to Kubę Voice to. Co to za nick wojskowyk? Jakoś tak. Mm. No więc pytamy ci, cie, się ciebie. Pozdrowić kogoś chcesz? Pozdrowić kogoś chcesz, gościu? Ja nie... Okej, pozdrowić kogoś chcesz. To zobaczymy, czy nasz kolega Kuba. Aha. Ale miły. O, tam kolejny jakiś Polak. Jezu, gościu. Co? Jestem tu. Aha. O co temu gościowi chodzi? Dobra, pa.
Pa. Dobra, ciekawe co się stanie, jak z nim akceptuję tego trade'a. Dobra, pa. Jak nie chcę nikogo pozdrowić, to... Aha, on też wyszedł. Że ten z tym nie... No bo tą z koleżanką się bawiliśmy. Yy, że w przebieranie się jakichś śmiesznych osób. Ja y, bardzo, bardzo wybrałam taki styl i się przybrałam. Nieważne za kogo, bo było śmieszne. Przynajmniej. Siema. O nie, wyszedł z serwa. Spoko. To ja już kończę na tym odcineczek. W sumie nie. Mm. Może Nikosia nam pomoże. Nie, Nikosia. Hej. O dobra, może... O, o dobra, Polska chyba. Hej. Ciekawe, czy coś nam odpiszą. Hej. Nagrywam teraz. Zobaczmy, co nam odpiszą. Nagrywam teraz. Robimy na... No w sumie teraz nie robimy na ludziach prankach, sprawdzamy ich. Okej, to moja najlepsza na świecie B F F. Aha. Nagrywam. Jezu, one nie ogarniają. Na i ty. Aha. Czy każdy ma taką reakcję, jak widzi jakiegoś gościa, y, który, gościówę, która nagrywa na ty? Ucieka od razu. Czy mają z tym jakiś problem? No, ludziu. Chyba wpadły. Czekajcie. Napiszemy do niej, chodź. Chodź. Chodź tu. Aha, ale nas. Patrzymy, czy chce kogoś pozdrowić. Może ta jedna osóbka chce kogoś pozdrowić. Jednak nie. Jednak nie, jednak nie chce nikogo pozdrawiać.
Napiszemy jej to pa. Pa. Aha. Czyli każdy, kto jest Polską, nie lubi być pozdrowiony. Dobra, nieważne. To pa. To my pojedziemy na swoim kozackim rowerku. I zakończymy ten odcineczek, bo już zobaczmy. Nie ma żadnego Polaka. Nie ma. Więc... Więc pa pa! Czekajcie, może jeszcze zrobię pięknego butterflipa. To pa pa!